Witam! Dzisiaj zaprezentuję, zaprezentuję, otworzymy sobie pewną paczkę, w której znajduje się pewne akcesorium do Xboxa One, mianowicie jest to yy, hub, U, hub U S B z możliwością montażu dysku twardego. Co tu dużo, dużo, du, więcej, tu więcej mówić. Zaczynajmy. Okej, paczuszka otwierana. Tak to się prezentuje w pudełku. Dokładnie to się przynajmniej powinno nazywać Collective Minds, coś tam takiego. Ale tu widzę jest po polsku wszystko, nawet opisane na tym pudełeczku ładnie. Powiększ pojemność dyskową swojej konsoli oraz dostęp do mediów. Podłączanie do swojej konsoli Xbox One obudowę do dysku twardego z hubem U S B Collective Minds jest. Może zwiększyć możliwości swojej konsoli i tak dalej, i tak dalej. Tak to się prezentuje na zdjęciu z Xboxem One. Pudełeczko fajne, bo po polsku przynajmniej na nim pisze. Jest wszystko fajnie opisane. Ze zdjęciami. O, Collective Minds, proszę bardzo. Dystrybucja, bla bla bla, na terenie Polski i takie tam dziwne sprawy. Proszę bardzo. Wszystko opisane. Lampki L E D. Jak zamontować. No okej. Okay. Otwórzmy zatem pudełeczko. Jak to się... A, tak to się... Okej. To sobie odłożymy. Co tu mamy? Kolejne pudełeczko. Collective Minds i te sprawy. No, dobra. Okej. A w pudełku znajduje się instrukcja na wierzchu. Jakaś ulotka, bla bla bla. Ją sobie damy na bok. Karta gwarancyjna. Instrukcja obsługi po angielsku. I druga instrukcja obsługi, tym razem po polsku. Widzę, że rozkładana karta. O, widzę, że jest konkret. Konkret, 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 konkret. Zawartość pudełka, obudowa. A, no, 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 dobra. Okej, do instrukcji jeszcze wrócimy. No ale liczy się to, że jest po polsku.
Ok. Instrukcja idzie tu. A tutaj mamy pod pianką nasze główne, tutaj naszego głównego aktora tego filmu. Taka oto budowa. Z trzema portami U S B trzy zero. Z diodą L E D tu zapewne, już widzę. No i co? Tutaj jeszcze jakieś zasilanie dziwne, proszę Państwa. No nic, w każdym bądź razie obejrzymy sobie, jak to po kolei ma być. Aha, tutaj, tutaj się instaluje dysk twardy. Spróbuję to otworzyć. O właśnie, tak. dwa i pół calowy dysk twardy. Tak. Dysk zamontujemy później. No. Tak to się prezentuje. Mhm, połyskujący. W każdym bądź razie aż tak tragicznie to nie wygląda. Myślałem, że to będzie gorsze jakościowo. No to takie to najtańszy w sumie nie wygląda. Bo z najtańszego plastiku. Co tam jeszcze mamy w pudełku? W pudełku mamy, mamy, mamy jakąś przedłużkę U S B. Hmm. Hmm. Przedłużka U S B. No to ciekawe. Dosyć gruby ten kabel. U S B trzy zero. Proszę bardzo. Dosyć gruby kabel. No a długi to nie jest. Specjalnie. No w każdym razie zobaczymy. I mamy tutaj jeszcze oto takie coś. Śrubki z jakimś, nie wiem, kawałkiem plastiku. Gdzieś się je dokręca. Zaraz się przyjrzymy. No to tak. Co mamy w zawartości opakowania? Eee, zawartość pudełko. Okej, jest. Mm, obudowa do dysku twardego z hubem U S B jedna sztuka. Okej. Szyny do dysku twardego dwie sztuki. A, to są dwa. To są szyny do dysku twardego. No i sprawa się wyjaśniła. E, śrubki do zamontowania dysku twardego razy cztery. Ok. I instrukcja obsługi razy jedna sztuka. No to w sumie by się zgadzało. Wszystko. Tutaj jak podłączyć. Dobra, w każdym bądź razie zawartość opakowania się zgadza.
No, więc generalnie rzecz biorąc, urządzenie prezentuje się tak. Zaraz zamontujemy i, i będziemy testować. W każdym bądź razie spodziewałem się gorszej jakości wykonania. A to nawet jakoś tak wygląda w miarę. O, tutaj przycisk do synchronizacji kontrolerów, który działa następująco. To się go wciska, tutaj wysuwa się taki dzyndzelek i w Xboxie naciska przycisk. No to co? To by było na tyle. Zaraz go podłączę i pokażę może jeszcze krótki filmik, jak to śmiga. No to co? Dzięki i na razie.